Cześć, z tej strony Piotrek, jetpur Polska. Dzisiaj wykonamy termoizolację pianą poliuretanową na budynku wielorodzinnym w miejscowości Zielona Góra. Wymienimy wełnę na pianę poliuretanową. Zapraszam Was do góry, chodźcie. Przewagą pianki nad wełną jest na przykład brak obsuwania się. Zobaczcie, jak twardo, jak, jak solidnie trzyma się membrany, jak mamy zalane e, krokwie. Tutaj pójdzie następnym elementem będzie zrobienie stelaży, na które przykręcone zostaną przez kolejną firmę e, regipsy. Tak na dobrą sprawę będą mogli to już kręcić za piętnaście minut. Dzisiaj zrobiliśmy tą pracę w cztery godziny. Dom liczy sobie blisko sto pięćdziesiąt metrów, mam na myśli poddasze. Jak widzicie, za mną leży wełna, która ma niespełna sześć miesięcy. E, nasz inwestor postanowił ją wymienić z tego względu, że nie spełniała swojej funkcji, funkcji termoizolacji. Dzięki wymianie wełny na pianę poliuretanową nasz klient na pewno będzie zadowolony z wykonanej termoizolacji, będzie się cieszył ciepłym domem zimą, a chłodnym poddaszem latem.